Przez liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały.
Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.
Dobrze, tak, tak, dobrze.
Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie.
Co? Czy żonę? To się zmieniło? Przekształciła się.
Nie rzucim ziemi,
skąd nasz ród, nie damy pożreć
polski naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas
gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Teraz widzimy.
Do krwi ostatniej
kropli z żył
bronić
Aż się rozpadnie proch i pył, krzyżacka zawierucha, twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż, tak nam dopomóż Bóg.
W którą to stronę idziemy?
Tam. Na Sobieskiego.
A to pan skąd ma takie ściany? Chce takie co to jest? Dobre, dobre. Chce pan takie? Pan tam podejdzie, bo ja muszę wszystkie bloki.
Tam na Sobieskiego. Co? Tam w dół, na Sobieskiego.
Ale z którym ugrupowaniem idziemy?
Obojętnie. Akcja Katolicka, Diecezja Rzeszowska.
O, widzisz? No.
Idziemy z Radiem Maryja. Tu jest Radio Maryja. Idziemy za tym transparentem.
Ale to jest prawica Rzeczypospolitej.
Hmm?
To jest prawica Rzeczypospolitej.
Dobra, ale mają na transparencie napisane Radio Maryja głosem wolnej Polski.
Jest tych transparentów. Jest tych transparentów. No to co, ludzie już idą, to i my chodźmy.
Jest wymienione w ogóle Radio Maryja. Tutaj nic nie widać. Nie ma transparentów z telewizją Trwam.
Ja się... No gdzie idziemy? Idziemy czy nie idziemy, czy stoimy?
Instytut imienia Piotra Skargi.
Ty byś poszła na...
O, jak pięknie. O, popatrzcie.
O! Ale o, widzisz?
Jak cudnie.
No.
Ty, jest zapięta moja torebka, jest. A czy
Mi się śniło.
żeśmy się nie zgubiły?
Mi się śniło, że mi torebkę przeciął tym i zabrał mi portfel. A ja tam miałam dowód i tej najwięcej miał czan za dowodem i za kartą.
Co ty?
<laughs> No i jak nie tak za pieniądze.
Tu się nagrywa, wiesz? I to, co mówimy.
Wiem. O ja cię.
Cicho.
Nie wiem, gdzie to idziemy, w którą stronę idziemy.
Teraz pięknie.
O, jest tu telewizja Trwam. O, ten plakat. To znaczy transparent. Chciałbyśmy tam podejść.
Bo ja troszkę później Ja w środku. Nie tak całkiem, ale troszkę później. Aha, i dychę się płaci.
Robi zdjęcia, co tam tak?
O, cześć Gosia, cześć! Jedziecie do Warszawy?
Jest taki plan, ale jak ja nie pojadę, to kto inny pojedzie, zobaczy, nie?
21? Tak? A macie dużo ludzi?
3 osoby.
O, no wiesz co?
No to na razie nie ma widoku, żeby...
No właśnie. Miałam ochotę tam pojechać.
Co? Nie, jak ja nie pojadę, to Zosia jedzie, także będę
No ale czym pojedziecie?
Nie, autobusem. To mówię, ja nie pojadę, to koleżanka pojedzie z Przybyszówki, także ktoś pojedzie.
Autobusem? Aha. Ile bierzecie?
No nie wiem, 50 albo 60 zł, no to za 40 nie objedziesz.
No nieważne, to za tak 50 mogę dać. Ale żeby doszło do skutku, to bym pojechała.
Słuchaj, to jak ja nie pojadę, to pojedzie koleżanka z Przybyszówki, bo już my się tak umówiły.
No ale co, z trzema osobami?
Nie, ona też tam ksiądz ogłosi jutro.
Aha.
Wiesz, no to jak ja będę miała tak, do mnie dzwoni, a ja was tam przekażę do niej i Zosia sobie, no.
To jak coś, to do ciebie dzwonić, tak? Dobra.
No, ruszamy? To co, idziemy tu za tym transparentem?
Ruszamy. No za tym transparentem telewizji Trwam.
To chodź. No, żeby nie chciało nam padać choroba. Uważaj, bo słup padniesz. Uważaj.
Chciałabym ująć to wszystko, wiesz, tą atmosferę całą. No. I to pięknie. Wszystko się zlewa.
Napisz Zosia i 857 57 wiem, 26 58.
Ale to pięknie.
Są Tabita i ten, i łańcuch dużo jest.
Patrzcie, jeszcze tam idą. Aha, bo to jest w tą stronę.
No tak, to tamtędy idziemy.
Popatrzcie, jaki korowód cały.
Wszędzie.
A ja właśnie tutaj jak siedzę, to jestem słaba. Idę na działkę porobię, to się. Z tyłu jakbyśmy szli, to byśmy przynajmniej widzieli, jak to
Wojsko zlikwidował.
Wszystko likwiduje. Żeby nie było obrony w kraju. Napadnie.
Zostawił tylko dla siebie.
Dla siebie
Bo to tylko obroni Warszawa. To jest.
Patrz, ile ludzi tam. Za nami. Obróć się tam.
No tam, ale tam jeszcze kościoła i
Ja nawet nie wiem, co ja filmuję.
Uważaj. Ludzie kamery mają. Wszędzie kamery.
Weź tutaj na mnie skieruj tą kamerę. Że ja idę w marszu. No trzymaj, patrz.
No jak mam trzymać?
Patrz tylko, co jest w kamerze.
O, jesteś.
No, że idę.
Idziesz, idziesz. Widać.
Dobra, dzięki.
Widać, jak kiwałaś.
No.